Przemilczana historia. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oddziały Armii Czerwonej przystąpiły do wypierania wojsk niemieckich z terenu Górnego Śląska. Rzecz dotyczy masowych deportacji kilkudziesięciu tysięcy Górnoślązaków do pracy przymusowej w Związku Sowieckim. Mieszkańcy zajmowanych miejscowości traktowani byli jako Niemcy i doświadczyli permanentnych grabieży, rozlicznych gwałtów i mordów. Za frontem posuwały się jednostki N K W D, mające za zadanie aresztowanie osób uznanych za wrogów politycznych, a specjalne oddziały, tak zwane trofejne triady, w ramach reparacji wojennych demontowały zakłady przemysłowe i wywoziły w głąb Z S R R. Gdy w Jałcie ustalano jeszcze nowy podział Europy, na Górnym Śląsku rozpoczęła się akcja masowych zatrzymań, których szczególna koncentracja przypadła na teren Bytomia, Gliwic i Zabrza. Pod groźbą sądu wojennego wezwano wszystkich mężczyzn w wieku od siedemnastu do pięćdziesięciu lat do stawienia się do prac porządkowych. Uchylających się doprowadzano siłą lub internowano bezpośrednio w zakładach pracy. Tylko na zapleczu pierwszego frontu ukraińskiego aresztowano czterdzieści tysięcy osób. Internowanych osadzano w obozach przejściowych między innymi w Bytomiu, Gliwicach, Łabędach. Tam poddawano ich przesłuchaniom, starając się ustalić przynależność do organizacji nazistowskich, służbę w Wehrmachcie lub działalność w polskim podziemiu niepodległościowym. Przeprowadzano również selekcję według wykonywanych zawodów, aby ocenić ich przydatność jako taniej siły roboczej. Wyjątków nie czyniono nawet dla osób kalekich, chorych, nieletnich czy starszych. Pierwsze transporty na wschód ruszyły w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po dostosowaniu szerokości torów kolejowych do sowieckich standardów. Podróż w bydlęcych wagonach zwanych na Śląsku krowiokami trwała nawet kilkadziesiąt dni. Deportowanych więziono w koszmarnych warunkach, często bez pryczy, ogrzewania i sanitariatu. Funkcję ubikacji pełnił wycięty w podłodze otwór. Do jednego wagonu ładowano nawet sto osób. Fatalne żywienie, niedobór wody i katastrofalne warunki sanitarne dziesiątkowały deportowanych. Wielu umarło z zimna, głodu i wycieńczenia.
Ich ciała wyrzucano z pociągów lub składowano w wagonie pełniącym rolę kostnicy. W Związku Sowieckim osadzano ich w obozach znajdujących się przede wszystkim na terenie Ukrainy, Syberii i Kazachstanu. Innych wywieziono do Rosji, Turkmenii, Gruzji i na Białoruś. We wszystkich obozach panowały skrajnie trudne warunki. Głodowe racje żywnościowe, ograniczony dostęp do wody pitnej, prymitywnie wyposażone baraki i ziemianki oraz zupełny brak opieki medycznej. Taki stan rzeczy sprzyjał rozwijaniu się epidemii tyfusu, czerwonki i malarii. Pierwsze powroty deportowanych Górnoślązaków nastąpiły latem. Wielu z nich w krótkim czasie zmarło. Szacuje się, że wywieziono około trzydziestu tysięcy osób, ale zdaniem niektórych historyków liczba ta może sięgać nawet dziewięćdziesięciu tysięcy osób. Problematyka deportacji Górnoślązaków do Z S R R w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku była jedną z najdłużej publicznie przemilczanych tragedii w historii tego regionu. Dopiero zmiany polityczne po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zmieniły ten stan rzeczy. Uchronić od zapomnienia. Trwają żmudne badania naukowe prowadzone przez Instytut Pamięci Narodowej. Bardzo żywa jest również publicystyka w tej materii. W listopadzie dwa tysiące trzeciego roku w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu zaprezentowano wystawę Deportacje Górnoślązaków do Z S R R w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, zorganizowaną przez Biuro Edukacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach. Wystawa przedstawiała problem deportacji, podejmując jednocześnie próbę przełamania stereotypu ograniczającego to zjawisko tylko do wywózki górników. W styczniu dwa tysiące siódmego roku władze Radzionkowa zwróciły się do I P N w Katowicach o umożliwienie przekształcenia tej wystawy w stałą ekspozycję ukazującą tragedię deportacji Górnoślązaków. Pamięć o tych wydarzeniach w lokalnej społeczności jest wciąż żywa. Wywieziono stąd w głąb Z S R R około dwustu pięćdziesięciu mieszkańców. Ponadto żyły tu osoby, którym udało się powrócić z deportacji i dać świadectwo prawdzie. Wiele rodzin nadal wspomina swoich ojców i dziadków, którzy na zawsze pozostali na zesłaniu. Władze Radzionkowa, dostrzegając potrzebę utrwalenia i upamiętnienia tych wydarzeń, wystąpiły z inicjatywą zorganizowania Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków i znalazły na ten cel odpowiednią lokalizację. Jest to znajdujący się w tym mieście nieczynny dziewiętnastowieczny dworzec kolejowy, zakupiony po wielu latach starań od P K P za kwotę ponad dwustu sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych.